Dlaczego aktywnie nie robię dropshippingu? Dzień 57, ja nazywam się Michael Ikom i zapraszam do materiału, w którym Ci to wytłumaczę. Bilet na dzisiejsze wydarzenie zamówisz pod spodem, klikając przycisk subskrybuj. Statystyki za wczorajszy dzień to przychód 1716 zł i 65 groszy, czas pracy to 3 godziny, a satysfakcja to 4 na 10. Lecimy dalej. Informacja dla nowych oglądających. Tutaj możesz sobie zatrzymać, jeżeli jesteś nowym widzem, a trochę osób nowych przyszło. Możesz sobie zatrzymać i przeczytać, o co chodziło z tym slajdem. A my lecimy dalej. Ok, informacji, co się dzieje, nie mam, natomiast myślę, że możemy zacząć i odpowiedzieć na pytanie, dlaczego aktywnie nie robię dropshippingu. Zacznijmy więc. Dropshipping robiłem jeszcze w wakacje 2022 i w tamtym okresie zakończyłem działanie z tym modelem prawie w 100%, bo tam jeszcze jakieś sprzedaże, jakieś konto jest. Natomiast bardzo mało robię dropa, aktualnie prawie, prawie zero, gdzieś tam powyłączałem aukcję ze względu na to, że skupiam się na swoim modelu. I to jest taka informacja odnośnie tego, że jeszcze w tym roku działałem z dropem. I dlaczego rzuciłem dropa? Ja rzuciłem dropa dlatego, że znalazłem sobie model e-commerce'u, w którym jest mniejsza konkurencja, na który mogłem sobie pozwolić i który po prostu bardziej mi odpowiada. Dlatego po prostu zacząłem to robić i dlatego po prostu rzuciłem dropa. Drop przynosił pieniądze i ciągle jakby te słupki szły do przodu, cały czas zarabiałem więcej. Wiadomo, z mniejszymi, większymi spadkami, natomiast cały czas to szło ogólnie do przodu, tak podsumowując, mówiąc raczej tak na przykład w skali jednego kwartału, nie? W jednym kwartale, nie? Więc no. Okej, a jeśli chodzi o to, dlaczego, bo jakby ja chciałem przedstawić tutaj swoją sytuację. Moja sytuacja jest inna niż twoja. Jeżeli ty jesteś początkującą osobą, to też nie powinieneś się tym sugerować. Ja chciałem poinformować tutaj was, widzów, dlaczego nie robię dropa aktywnie, żeby nie było, że o, drop nie działa czy coś takiego, tylko po prostu znalazłem coś lepszego niż drop. Ale dalej to jest biznes e-commerce, jest bardzo podobny do dropshippingu, tylko że jest e-commerce'em, bo e-commerce inaczej, dropshipping to jest model logistyczny e-commerce'u, a mój model jakby biznesu jest e-commerce'em i też jest takim jakby modelem, nie? Też logistycznym po części, bo logistyka jest zupełnie inna od dropa. No, a jeśli chodzi o to pytanie, od czego warto zacząć biznes e-commerce, dalej będę nieugięty i warto zacząć od dropa ze względu na to, że jak nie masz budżetu, to lepiej zacząć od tego i po prostu tak z mojego doświadczenia wynika, że po prostu lepiej zacząć od dropa i zacząć od czegoś, gdzie nie trzeba inwestować pieniędzy. I tak jest moje zdanie, to tylko moja opinia, natomiast każdy sobie zrobi z tym, co totalnie chce. Czy dropshipping bardzo różni się od handlu z towarem na magazynie? Według mnie podstawy są takie same i jest kilka marketingowych kwestii i logistycznych oczywiście, które są inne. Natomiast nie różni się to jakoś bardzo, bo ktoś, kto robi dropa, już ma duże zaplecze, aby handlować, nie? Więc jakby nie różni się według mnie jakoś bardzo.
Pytań nie mam, a przepraszam, pominąłem szybciutko, jeżeli ktoś nie zauważył, cyfra dzisiejszego odcinka to 410. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi z cyfrą, no to przejdź sobie do odcinka, w którym organizacyjnie mówiłem o tym temacie. Możesz po prostu wziąć udział w rekrutacji, gdzie wybiorę jedną osobę, którą poprowadzę od zera w takim mentoringu jakby 1 na 1 w moim modelu e-commerce, którego nie zdradzę publicznie. Więc jeżeli jesteś, to chodzi o to, żeby po prostu zbierać te cyfry w każdym odcinku i cyfry są już od 2 grudnia i lecą przez cały grudzień. Tak więc taka ciekawostka. Pytanie do Ciebie mam. Jaki ma być następny odcinek? Innych pytań nie mam, więc dziękuję Ci bardzo i trzymaj się do jutra do godziny 18. Cześć, cześć.